No siema, siema, z tej strony Adrian i dzisiaj co zagramy w Pet Legends 2. To jest druga wersja. I tutaj widzimy, że już będzie za niedługo za jeden dzień. No dwa, no powiedzmy. Półtorej dnia update Halloweenowy part 2. Ja pamiętam, jak grałem jeszcze w Pet Legends 1 i to tak fajne było. Pamiętam. Grało się, wszystko się robiło. No i dobra. Tak, się skończyło, gra chyba skończy. Lecimy sobie bić te coiny, fajne co tu jest. No widzimy jakieś fajne dekoracje halloweenowe i tu mamy Forest World Zone 2. 15 tysięcy coinsów. A tu mamy chyba ten halloweenowy. Sprawdźmy go. Ciekawy jestem jego. Jakieś pety. O, drogie to jest. 10 tysięcy. Dobra, chodźmy tam. Dobra, jakieś dynie fajne, kolorowe. Naprawdę fajnie to jest zrobione. Też jakbym w to grał, to by to trochę nie wygląda jak Pet Legends tamte. To jak jakaś inna gierka. W sobotę ma być update w Pet Simulator Halloweenowy. Może. Halloweenowy. Ma być. Więc dobra. Takiego peta mam takiego. To jest B. O nie, zdjąłem z tego zrobię szybko, chodź tu. Weź się kliknij, dobra. Można jakoś wspomagać tego peta? Nie, ale fajne ma naprawdę jak bije, tylko fajną animację. Może są jakieś kody, żeby wpisać story. Wejdźmy w story. Halloweenowe pety, achievementy, jakieś deski. Dobra, rozwaliliśmy. O, nawet 50 prawie. Dobra, wyłączyłem sobie to. I dobra, rozwalamy coiny. Ile jajeczko kosztuje? 500, więc ja robię cięcie. No i No i nagram już, jak będę miał te 500 coinów, to przyjdę do was z tym, więc robimy cięcie. Dobra, mamy już i mamy nowego peta. No, zrobiłem trade'a z chłopem, więc idziemy otworzyć jajko i się zaraz widzimy. Dobra, otwórzmy, bo ja też muszę się do szkoły spakować, bo dzisiaj idę do szkoły, to z 5 minut tak potrwa ten film. U mnie dłużej. Dobra. Gdzie ten pecik? O, mamy go. Ja mam... O, czy dobry jest? Ej, no. Rare. Jest basic też. Nic nie jest złego. Otwieram to. Się widzimy z teraz. No, dobrze. I dobra, jesteśmy już, zbierałem coinów. Jedziemy w auto. Dobra. Basic beer. I potem wytradujemy sobie jakiegoś peta za gemy, bo mam 2,5 tysiąca. Dobra, kolejny hat. O, kolejny rare pet. Kolejny. Wow. Ale fajnie. Kolejny! A nie, też myślałem, że to kolejny. Nie mam pytań. Dobra, open 5 egg i dostaliśmy 1500 coinsów. Dużo. 2000 rare pets. I kolejny. Sheep, znowu owca. Unlock, ale pets index. 6 petów odblokowałem to. Open 10 egg. To dobre. Są jak te w tych autach te pudełeczka i jeszcze te mam otwieranie było w autach. O! Ile coinsów? A ja, nic po prostu. Kolejne to. No dobra. O, 15 to 10 eggów. To mamy. Pod sam koniec. I 5000. Jest jakaś maszynka do goldów? Do gemiki pewnie będzie trzeba. Zostajemy. Wróćmy, shiny to są. Ile? Shiny Bunny. Dobra, mamy, zmieniamy i jedziemy z trade'em. O, nie wiem, to się jakoś poklikało. Nie. Tutaj, o.
Oferta przepadła. No, weź gościu ten trailer. Dobra. No. Ale gość. Widzieliście? Ile czegoś tu? O, jest nowy. Jest tam za 29 sekund. Tamten się z gry poszedł. Dobra, no. Pet Collector. O. Co to? Mi tego tu tyle brakuje. Dobra, to chyba teraz możemy. Dobra. Przyjmie? Tego? Nie wiem. Sprawdźmy, jak szybko rozwalam. Dobra. Fajna animacja w ogóle. Ło. Jak to rozwalam? A, szybko. Safe rozwalmy. Dobra.
Się to rozwala. I dobra. No to jeszcze chwila. Dobra. A i pamiętajcie, jak wam obiecałem. Dobra. Czekajcie, czekajcie. Dobra, już. A już. Przepraszam. I pamiętajcie, jak wam obiecałem ten film 15-minutowy. To dzisiaj go zrobię, bo taką obiecankę, cycankę wam dałem. I wiecie, no. Głupio tak. No mam już więcej. To dużo. A czekajcie. Story. Dobra. <laughs> O, prawie straciliśmy swoją mapkę nową. Rozwalajcie to. Prawie widzę. Jak było. No właśnie, a tak się zdobywa najlepiej. Wow. Wiedziałem. Zamek zombie raj. Kocham 11 tysięcy i się zaraz widzimy. Dobra, już mamy. Idziemy otwierać 7,5 miliona drogie. Open, ale to Zombie Fox. Weźmy sobie go. Dobra. I dobra, no i mamy tutaj i tego Fox Lixa i dobra, i tutaj szybko sobie otwórzmy to i szybko, no szybko teraz idzie to. On daje jakieś więcej cuksów. Dwa razy candy, wow. No to nieźle. Weźmy sobie to. Tu już mamy nową arenę, więc idziemy. No i unlockujemy sobie nową arenę. No i mamy, ale to Idźmy wyżej. To tak idzie w górę i tak teren jakiś górski. Patrz, jakie to jest małe. Jedziemy. No i dobra, rozwalamy. No, rozwalaj się. Wow, tu wiesz, dużo coinów wleciało. O, jeszcze się. No dobra. Obczajmy to nowe maszyna. Converter machine make your own pet. Aha. Takie coś. Okej. No i takie coś to. Może. No dobra, no. I to będzie koniec tego filmu. Nie zapomnijcie łapki, subskrypcje. No bo wiecie, bo dziękuję dwóm nowym widzom. Dziękuję. O, coś strzela telefon. A magnesik, dobra. No i dziękuję wam. Tym widzom, którzy mnie zasubskrybowali. Naprawdę, po tamtym filmem pierwszym, tym shortem, pierwszy dzień czekania, aż padnie śnieg. Naprawdę się zdziwiłem, bo 50 minut, 77 wyświetleń. Naprawdę dziękuję wam za to. Więc co? No, ja się z wami żegnam i do następnego. Nie zapomnij zostawić suba.